Szanowna Pani Przewodnicząca, piątego maja uznała Pani za dopuszczalny wniosek o uchylenie parapodatku E T S dwa, który złożyłam razem z moimi kolegami Tomaszem Buczkiem i Marcinem Sypniewskim na podstawie artykułu czterdziestego siódmego ustęp drugi Regulaminu Parlamentu Europejskiego i skierowała Pani ten wniosek do Komisji envi, za co Pani dziękuję. Zgodnie z tym przepisem komisja miała obowiązek umożliwić nam prezentację wniosku, zanim podejmie jakąkolwiek decyzję. Niestety lewicowa większość za zamkniętymi drzwiami spotkania koordynatorów z premedytacją zignorowała ten kraj, ten krok, odbierając nam prawo do głosu i łamiąc regulamin Parlamentu Europejskiego. To jest akt politycznej cenzury. Boicie się debaty o E T S i E T S dwa, bo wiecie, że to unijny pakiet masowego zubożenia Europejczyków. Drogi prąd, zimne mieszkania i wykluczenie transportowe. Mówicie wiele o równości, ale odmawiacie jej tym, którzy głosowali na prawicowych polityków. Wasz kordon sanitarny to pogarda wobec dziesiątek milionów Europejczyków, którzy wybrali nas na swoich reprezentantów.
Thank you. Your time is up.
Jako poseł do Parlamentu Europejskiego wybrany przez ponad sto tysięcy wyborców żądam natychmiastowego przywrócenia praworządności w tej Izbie.
Okay, thank you. Your time is up. Point taken and noted.
W Izbie, która tak
I give the floor next to Mister Sebastian Everding.